Hej, witam Cię w kolejnym odcinku mojego podcastu. Nazywam się Ola Bezak, jestem psychodietetyczką i pomagam w odzyskiwaniu luzu i spokoju w jedzeniu. Chciałabym Ci dzisiaj przybliżyć temat współpracy 1 na 1, dlatego że często dostaję takie pytania, bo nie zawsze to jest oczywiste, jak taka współpraca wygląda, w sensie współpraca psychodietetyczna, bo mam poczucie, że to nie jest jeszcze aż tak powszechna wiedza, w sensie może zacznijmy od tego, że psychodietetyk psychodietetykowi nierówny i każdy specjalista może zajmować się zupełnie czymś innym i może pracować w zupełnie inny sposób, więc opowiem Ci, jak ja pracuję i z jakimi problemami, z jakimi właśnie trudnościami możesz się do mnie zgłosić, bo na pewno to, co Ci tutaj dzisiaj opowiem, nie dotyczy wszystkich psychodietetyków. Są specjaliści, którzy zajmują się, nie wiem, odchudzaniem, są specjaliści, którzy zajmują się typowo problemami klinicznymi, jelitowymi, sportowcami, zaburzeniami odżywiania różnego typu, więc po prostu opowiem Ci, jak to wygląda u mnie i mam nadzieję, że wyjdziesz z tego podcastu z jasnością, czy taka współpraca jest w ogóle dla Ciebie i czy się w tym odnajdziesz, czy to będzie dla Ciebie coś pomocnego po prostu. Mam przygotowane kilka pytań, które się najczęściej pojawiają i myślę, że w takiej formie ten podcast zrobimy, bo tak mi się po prostu będzie łatwiej odnaleźć. Zacznijmy sobie od pytania, kiedy warto... <laughs> Wait, bo muszę uspokoić mojego pieska cudownego. Dobra, przerwa na ogarnianie psynka. Kiedy warto się do Ciebie zgłosić? Ja pracuję przede wszystkim z osobami, z kobietami, które chcą przestać się objadać i mają te napady objadania bardzo często od wielu lat. Mają poczucie, że próbowały już wszystkiego, wszelkiego rodzaju diet, liczenia kalorii, jadłospisów, trzymania się w ryzach większego. Często były już u różnych dietetyków, specjalistów, ale nadal problem objadania się, napadów objadania wraca. Moje klientki też często mają poczucie, że całe ich życie kręci się wokół jedzenia i mają tego po prostu dosyć. Chciałyby, żeby to jedzenie nie było aż tak ważne, w sensie, że oczywiście dbanie o swoje zdrowie, dbanie o jakość tej diety jest jak najbardziej ważne, natomiast jeżeli utożsamiasz się z tym, o czym opowiadam, to pewnie wiesz, że to jedzenie w tym momencie zajmuje być może za dużą część twojego życia i nie ma w nim dlatego miejsca ani energii na jakieś, nie wiem, pasje, na relacje, na to, co po prostu jest dla ciebie ważne i co chciałabyś robić, zamiast martwić się jedzeniem, stresować się jedzeniem, tarzać się w poczuciu winy po napadzie objadania się. I no jakby to jedzenie zajmuje po prostu za dużo miejsca i wymaga od ciebie zbyt dużo energii. Jest po prostu ogromnym źródłem stresu. Moje klientki też bardzo często mają ogrom myśli wokół jedzenia, w sensie, że Bardzo dużą część ich myśli zajmuje analizowanie tego jedzenia, rozkminianie, ile powinnam zjeść, czy nie za dużo, ile to ma kalorii. Gdzieś tam właśnie ta uwaga jest bardzo mocno skierowana na jedzenie i też jest w tym bardzo, bardzo dużo poczucia winy, poczucia wstydu i też takiego osamotnienia, bo często dziewczyny mają wrażenie, że tylko one mają ten problem i jak to możliwe, że ogarniają całe swoje życie, wszystko inne, a nie radzą sobie z czymś tak prostym, w cudzysłowie, jak jedzenie i że właśnie cały dzień ogarniają i też jakby inni ludzie postrzegają ich jako super ogarniaczki. Natomiast kiedy wracają do domu, zostają same wieczorem, to rzucają się na szafkę ze słodyczami i nie potrafią przestać, gdzieś tam nie potrafią się kontrolować, co też bardzo mocno wpływa na poczucie wartości, bo kurczę, no jak można myśleć o sobie dobrze, kiedy no, nie mam kontroli nad jedzeniem? Jest to <laughs> bardzo, bardzo trudne i na pewno bardzo odbiera taką sprawczość, pewność siebie, właśnie poczucie własnej wartości i też bardzo mocno zaufanie do siebie, bo ja nie wiem, nie jestem pewna, czy jak zostanę właśnie sama, kiedy mój chłopak wyjdzie z domu, to nie skończę właśnie wyjadając 3 tabliczki czekolady i 5 paczek chipsów czy ciastek. Nie jestem tego pewna, bo no nie kontroluję tego za bardzo. Warto się też zgłosić na taką współpracę, kiedy czujesz, że w tym jedzeniu jest bardzo duży chaos, w sensie, że nie do końca potrafisz odczytywać sygnały z ciała, nie do końca wiesz, kiedy jesteś głodna, kiedy jesteś najedzona. Jest to dla ciebie takie bardzo niejasne, przez to, że od lat trzymałaś się różnych diet, różnych rozpisek, różnych zasad, które były narzucone z góry i po prostu oduczyłaś się słuchać swojego ciała. Chciałabyś znaleźć taki złoty środek w zdrowym odżywianiu, tak żeby no jednocześnie dbać o to swoje zdrowie, które jest dla ciebie istotne, ale jednocześnie, żeby się nie katować tym, żeby nie musieć się ograniczać, żeby właśnie potrafić komponować sobie posiłki bez przeliczania każdego ziarenka ryżu, bez martwienia się o kalorie, czy coś ma za dużo kalorii, czy powinnam tyle jeść, czy nie przytyję. To są też bardzo często obawy moich klientek. I myślę też, że taką wskazówką, która może wskazywać na to, że wskazówką, która może wskazywać, hehe, masło maślane. Rzeczą, która może wskazywać na to, że potrzebowałabyś takiej współpracy, jest takie silne poczucie, silna potrzeba poczucia ulgi w jedzeniu. Jeżeli właśnie to jedzenie w tym momencie jest dla ciebie no po prostu czymś mega stresogennym, czymś mega emocjonalnym. I otwierając szafkę, widząc czekoladę, jest tam masa emocji, to to jest moment, w którym prawdopodobnie skorzystałabyś z takiej współpracy psychodietetycznej. Kolejne pytanie, ile trwa taka współpraca? No i teraz tak, chciałabym Ci odpowiedzieć na to pytanie bardzo konkretnie, natomiast chcę Ci przytoczyć takie, powiedzmy, szacunkowe widełki, tak żebyś wiedziała mniej więcej, czego możesz się spodziewać. Zmiany w jedzeniu, w podejściu do jedzenia i wyciszania napadów objadania się to jest proces. To się nie dzieje z konsultacji na konsultację.
Powiedziałabym, że potrzebujemy minimum 8 spotkań, żeby zobaczyć jakieś takie widoczne, realne efekty. Oczywiście to wszystko, o czym mówię, to jest jakby taka średnia i są osoby, którym wystarczy mniej spotkań. Są osoby, którym te 8 w zupełności wystarczy i jakby na tym kończymy. Natomiast zwykle potrzeba trochę więcej i średnio powiedziałabym, że tak 3, 4 do 6 miesięcy to jest taki średni czas trwania współpracy psychodietetycznej do roku, ale raczej zamykamy się w tych 6 miesiącach, z tym, że no, różne problemy wymagają różnego zaopiekowania i to jest bardzo, bardzo indywidualne. Może się okazać, że już po 4, 8 spotkaniach poczujesz znaczną różnicę i nie będziesz potrzebować więcej spotkań. Może się zdarzyć tak, że te 6 miesięcy to będzie dla Ciebie za mało i będziesz potrzebować więcej. Tak jak mówię, no nie da się tego przewidzieć z dokładnością co do jednego spotkania, natomiast właśnie szacowany czas to powiedziałabym, że tak 3 do 6 miesięcy, żeby właśnie odczuć realną różnicę. Natomiast często te zmiany, które już wprowadzamy na pierwszych konsultacjach, już dają dużą ulgę i już jakby gdzieś tam budują tą motywację, bo widzimy, że kurde, no coś się faktycznie zmienia. I no oczywiście, żeby utrzymać te zmiany i gdzieś tam właśnie utrwalić rzeczy, które wprowadzamy, potrzeba czasu. Natomiast jest to możliwe, w sensie, że poczucie ulgi, już właśnie takie pierwsze widoczne efekty mogą być zauważalne już po kilku konsultacjach, co jest bardzo dobrą wiadomością, bo też musisz wiedzieć, że jeżeli zmagasz się z objadaniem się, to to jest takie, powiedziałabym, najbardziej rokujące zaburzenie odżywiania. Potrzeba na pewno najmniej czasu średnio i najmniej gdzieś tam zmian, żeby sobie z tym poradzić w porównaniu do innych zaburzeń odżywiania. Oczywiście bardzo, <laughs> bardzo uśredniając, bo to bardzo zależy. A jeżeli chodzi o to, jak wygląda cały ten proces, to spotykamy się zwykle co tydzień lub co 2 tygodnie. Najczęściej jest tak, że na początku współpracy widzimy się co tydzień. Jeżeli miałaś doświadczenie z terapią, no to wygląda to podobnie, chociaż oczywiście współpraca psychodietetyczna to nie jest terapia i absolutnie nie grzebiemy w Twoim dzieciństwie, nie rozdrapujemy jakichś traum, ran i tak dalej. Absolutnie tego nie robimy. Natomiast tak przytaczam właśnie tą terapię, żebyś mogła sobie mniej więcej wyobrazić, jak to wygląda, bo często współpraca z dietetykiem raczej kojarzy się z tym, że idziemy na wizytę, dostajemy jadłospis, no i siema, widzimy się za miesiąc albo nigdy. Natomiast tutaj to jest proces po prostu i potrzebujemy sobie wprowadzać te zmiany małymi krokami, no i taka właśnie forma, taka częstotliwość spotkań jest z mojego doświadczenia najbardziej skuteczna i dlatego po prostu tak pracuję, żeby jakby zagwarantować Ci z mojej strony najlepsze warunki do tego, żeby faktycznie coś miało szansę się zmienić. Kolejne pytanie, jak dokładnie wygląda pierwsze spotkanie i czy muszę się do niego jakoś przygotować?
No i tak, pierwsze spotkanie trwa 90 minut. Zależy mi na tym, żeby już od początku zbudować dla Ciebie taką przestrzeń, w której będziesz się czuła maksymalnie bezpiecznie, bo wiem, że te trudności z jedzeniem, napady objadania się i w ogóle jakby to wszystko, co jest związane z jedzeniem, jest często mega trudne i mega wstydliwe. Często zdarzają się na tej konsultacji, czy w ogóle na ogólnie konsultacjach łzy, jakieś trudne emocje i na to też jak najbardziej jest miejsce. Ja absolutnie nie jestem po to, żeby Cię oceniać. Sama przechodziłam przez problemy z jedzeniem i totalnie nic, co powiesz, nie będzie dla mnie zaskakujące, ani właśnie takie skłaniające mnie do oceny. Ja jako specjalista jestem po to, żeby znaleźć z Tobą rozwiązania i narzędzia, które z największym prawdopodobieństwem po prostu Ci pomogą. I na pierwszym spotkaniu rozmawiamy sobie właśnie o Twojej historii, o Twoich celach, o Twoich trudnościach. Opowiadam Ci też właśnie na podstawie naszej rozmowy, jak mniej więcej widzę naszą współpracę dalszą, jeżeli oczywiście byś się zdecydowała na dalsze kroki, jak taki proces mniej więcej może wyglądać, ale też zależy mi na tym, żebyś już z tej pierwszej konsultacji wyszła z czymś, w sensie, żebyś już miała trochę większą jasność, jakie pierwsze kroki możesz podjąć w stronę zmiany, w stronę wyjścia z tego objadania się. Bardzo często też klientki mówią, że już ta pierwsza konsultacja dała im ogromną ulgę i czują się tak, jakby ktoś im ściągnął 10 kilo z barków, co jest dla mnie mega, no miód na serce po prostu, bo bardzo się cieszę, że mogę Ci w tym pomóc i mogę Ci w tym towarzyszyć. I nawet jeżeli nie zdecydujesz się na dalszą współpracę potem, to już ta pierwsza konsultacja może dać Ci o wiele większy pogląd, inną perspektywę i też jakby pomóc Ci zrozumieć te mechanizmy, które właśnie kryją się za objadaniem. A zrozumienie tego, co się dzieje i gdzieś tam właśnie taka edukacja też jest bardzo ważnym pierwszym krokiem, żeby coś zmienić. Więc często po tej pierwszej konsultacji już umawiamy się na jakieś kroki pierwsze, czy na jakieś obserwacje, daję jakieś ćwiczenie, jeżeli tego potrzebujesz, tak żebyś już mogła ruszyć od razu. I oczywiście po konsultacji możesz sobie na spokojnie zdecydować, czy współpraca ze mną to jest faktycznie coś dla Ciebie, czy to będzie dla Ciebie wspierające i czy chciałabyś wejść w dłuższy proces ze mną. Do tej konsultacji nie musisz się absolutnie przygotowywać, nie wymagam od Ciebie żadnych badań na początku, żadnych, no w zasadzie nic, po prostu wystarczy, że się zapiszesz i przyjdziesz z otwartą głową, z jakąś herbatką, kawką i naprawdę tyle będzie wystarczające. Potem jeżeli decydujesz się już na dalszą współpracę i stwierdzasz, że to jest coś dla mnie, to jest coś, czego potrzebuję, ustalamy sobie konkretne cele, które chcemy razem osiągnąć i co konkretnie chcemy w tym jedzeniu zmienić. Na tej podstawie ja też mogę stworzyć dla Ciebie taki wstępny plan, dobrać narzędzia, które oczywiście też modyfikujemy na bieżąco. I potem na podstawie tych celów z konsultacji na konsultację gdzieś tam określamy sobie kolejne kroki, żeby żeby właśnie przybliżać się do tych celów, żeby bardziej rozumieć siebie, żeby te napady objadania się były coraz rzadsze, żeby odzyskiwać właśnie taki spokój, luz w jedzeniu, żeby trochę sobie układać w głowie pod kątem właśnie tego całego chaosu, który prawdopodobnie teraz masz. I z racji tego, że to jest współpraca psychodietetyczna, to tutaj mamy takie, powiedziałabym, szersze pole do popisu, dlatego że możemy przyjrzeć się problemowi zarówno ze strony stricte odżywiania i gdzieś tam wprowadzić konkretne zmiany w odżywianiu, które będą dla Ciebie po prostu wspierające i które Ci trochę jakby ułożą w głowie i ułatwią życie, ale też od tej strony psychologicznej, czyli właśnie często poruszamy temat stresu, temat emocji, temat odpoczynku, bo to są gdzieś tam często jakieś takie punkty zapalne, które przykładają się do objadania się i potrzebujemy też właśnie zaopiekować się od tej strony. Absolutnie nie musisz się ważyć, mierzyć, to nie są rzeczy, które są dla nas istotne. Ja prawdopodobnie o tą wagę nawet Cię nie zapytam, bo to nie jest po prostu istotne z mojej perspektywy, z naszej pracy, z perspektywy naszej pracy. I my też na współpracy nie skupiamy się na odchudzaniu, dlatego że odchudzanie przy jednoczesnym wychodzeniu z objadania się jest po prostu niemożliwe i dążenie do tych dwóch celów jednocześnie jest po prostu bezsensowne, nieskuteczne. Nawet jeżeli chciałabyś gdzieś tam docelowo schudnąć, to nie jest tak, że ja Cię do tego zniechęcam, tylko po prostu nie możemy się na tym skupiać jednocześnie. I nasza współpraca to jest miejsce, w którym porządkujemy sobie podejście do jedzenia, myślenie o jedzeniu, a nie skupiamy się na odchudzaniu po prostu. Kolejne pytanie, a co jeśli próbowałam już wszystkiego i nic do tej pory nie pomogło? Czy wtedy współpraca jest dla mnie? Powiedziałabym, że jak najbardziej i wręcz większość moich klientek ma takie poczucie, że naprawdę próbowały już wszystkiego i naprawdę tych metod, które gdzieś tam którymi próbowały się ratować, było na ich drodze mnóstwo, mnóstwo diet, mnóstwo jakichś tam właśnie zasad, jakichś takich mądrości, których próbowały się trzymać. Natomiast z doświadczenia wiem, że do tej pory nie próbowały podejścia, które wprowadzamy sobie podczas konsultacji, dlatego że ono zupełnie nie opiera się na narzucaniu ci jakichś konkretnych zasad, na obwinianiu siebie, wsadzaniu siebie właśnie w jakieś kolejne diety, restrykcje, trzymaniu się w ryzach i trzymaniu się właśnie tej swojej silnej woli. My się skupiamy na zrozumieniu, skąd te napady objadania się biorą, a uwierz mi, że one nie biorą się z powietrza i zawsze mają jakieś tam swoje przyczyny. Powiedziałabym, że to jest taki sygnał od twojego organizmu, że coś jest nie tak, jakaś równowaga została zachwiana i potrzebujemy się czymś zaopiekować. I dopiero kiedy my zrozumiemy i dojdziemy do tych przyczyn, będziemy w stanie dobrać celne narzędzia, które będą miały szansę ci realnie pomóc. Nie na chwilę, tylko tak naprawdę na lata. I nawet jeżeli masz takie poczucie, że próbowałam już wszystkiego, jesteś taka sfrustrowana i nie do końca wierzysz, że jeszcze możesz wyjść z tego objadania się, to ja cię <laughs> bardzo zachęcam, żeby jednak dać sobie szansę, bo naprawdę Po drugiej stronie jest życie bez objadania się i to jest bardzo, bardzo jakościowe, bardzo piękne życie. I nawet jeżeli masz poczucie, że próbowałaś już wszystkiego, to tak z doświadczenia mogę Ci powiedzieć, że już po wprowadzeniu kilku, dosłownie kilku małych zmian jesteśmy w stanie zobaczyć różnicę. I to oczywiście nie od razu będzie zaprzestanie objadania się całkowicie, ale już ta pierwsza ulga, te pierwsze efekty będą bardzo możliwe, że zauważalne. Kolejne pytanie, co jeśli zawalę i na przykład objem się między spotkaniami? <laughs> Powiedziałabym, że na pewno objesz się między spotkaniami, no dlatego, że jeżeli objadasz się od miesięcy, od lat najczęściej, to nie jest możliwe, żeby od początku naszej pracy te napady objadania się wyeliminować. To jest po prostu nierealne. Natomiast my w trakcie tej współpracy uczymy się reagować na te napady w zupełnie inny sposób niż do tej pory. Nie tarzamy się w poczuciu winy, nie tarzamy się w tym wstydzie, który w tym momencie cię ogranicza i jeszcze bardziej napędza napady objadania się. Uczymy się, jak sobie radzić z tymi napadami. Uczymy się właśnie, co do nich prowadzi, co potrzebujemy zmienić, żeby do nich nie doprowadzać albo doprowadzać do nich jak najrzadziej. I <laughs> zmiana to jest naprawdę proces. Wszystkie chciałybyśmy, żeby to szło tak liniowo, że właśnie zaczynamy współpracę i pracujemy nad tym i z dnia na dzień to po prostu znika. Natomiast bardzo często, w zasadzie zawsze, ta zmiana jest bardziej zawiła i gdzieś tam zaczynamy pracować, widzimy jakieś pierwsze sukcesy, potem mamy jakiś regres i często właśnie klientki wtedy mają poczucie, że bez sensu w ogóle nic nie idzie do przodu, ale tak naprawdę to, że mamy jakiś gorszy dzień czy gorszy czas, nie skreśla progresu, który zrobiliśmy do tej pory. I też właśnie uczymy się budować taką wyrozumiałość do siebie, tak żeby nie poddawać się w trakcie, wyjść z takiego podejścia właśnie, okej, skoro już się objadłam, no to w sumie już mogę się objadać do końca dnia czy do końca tygodnia, bo już bez różnicy. To jest podejście, które bardzo często przewija się wśród moich klientek i które bardzo, bardzo przeszkadza w rozwiązywaniu tego problemu. Dlatego tutaj też sobie mocno nad tym pracujemy, tak żeby nawet po jakimś gorszym dniu nie skupiać się na obwinianiu siebie, tylko bardziej, żeby to było jakaś taka lekcja dla nas, jakiś taki moment na naukę samych siebie, na temat naszych potrzeb, na temat tego, co możemy zrobić w przyszłości inaczej i w ten sposób krok po kroku nauczyć się jedzenia w inny sposób. Kolejne pytanie, czy podczas takiej współpracy nie przytyję? I to jest bardzo częsta obawa wielu osób, które gdzieś tam czują, że taka współpraca mogłaby być dla nich, natomiast ten lęk przed przytyciem jest tak duży, że często właśnie to jest taki bloker i przez to nie decydują się na współpracę albo gdzieś tam właśnie z niej rezygnują.
No i tak jak Ci powiedziałam wcześniej, my podczas współpracy nie skupiamy się na odchudzaniu, nie kontrolujemy tej wagi, nie pilnujemy tych kalorii. Natomiast naszym celem nie jest roztycie Ciebie i Twoje ciało też tego nie chce. I powiedziałabym, może powiem Ci po prostu, jak to wygląda w praktyce, bo jak najbardziej rozumiem tę obawę i to jest w 100% normalny lęk, skoro do tej pory miałaś takie przekonanie, że żeby schudnąć, czy żeby właśnie utrzymać wagę, potrzebujesz się pilnować i potrzebujesz pilnować tej michy, no to nic dziwnego, że masz takie obawy. Natomiast mogę Ci tak właśnie z doświadczenia i też ze statystyk opowiedzieć, jak to wygląda. Większość osób, które pracują nad kompulsywnym objadaniem się, utrzymują tą wagę, którą miały podczas współpracy, w sensie, że ta waga waha się kilogram, dwa w tamtą stronę, co jest jak najbardziej fizjologiczne i naturalne. Natomiast bardzo rzadko zdarza się, żeby ta waga bardzo mocno szła w górę, chyba że że twoje ciało jest niedożywione i masz niedowagę, no to wtedy już trochę inna historia. Natomiast zakładając, że w tym momencie albo masz nadwagę, albo twoja waga jest w normie, to raczej nie zauważamy zbyt dużych skoków wagi, wręcz <laughs> powiedziałabym, że częściej ta waga się stabilizuje. No bo jeżeli do tej pory miałaś regularne napady objadania się, to bardzo, bardzo możliwe, że byłaś właśnie w trybie dużo tyję, potem dużo chudnę, bo wchodzę na dietę, potem znowu dużo tyję przez te napady. No i często praca nad napadami objadania się sprawia, że ta waga się stabilizuje, bo już nie ma takich przeskoków, nie ma takich skrajności. I najczęściej po prostu ta waga się bardzo nieznacznie zmienia albo w ogóle się nie zmienia. I oczywiście ja Ci nie mogę tego zagwarantować, no bo nie skupiamy się na tej wadze, natomiast coś, co jakby tak podnosi na duchu wiele moich klientek, to jest właśnie to zdanie, że no twoje ciało nie chce, żebyś się roztyła i ja też, to nie jest jakby nasz cel, no nie? Natomiast mocno rozumiem ten lęk, tą obawę, ale ta obawa nie musi sprawiać, że się z tego wycofujesz. Możesz działać i możesz przekonać się, jak to jest w praktyce, mając tą obawę z tyłu głowy. I ostatnie pytanie. Co mogę zyskać, pracując w ten sposób? O Jezu, <laughs> powiedziałabym, że kurczę, nawet nie wiem, od czego zacząć. Dla mnie chyba najcenniejsze w tej pracy jest patrzenie, jak dziewczyny odzyskują spokój w jedzeniu, taką właśnie wolność w tym jedzeniu, że jakby to jedzenie nie zajmuje już 100% ich życia, czy tam 90% ich życia, tylko odzyskują czas na czytanie sobie kryminału Mroza w spokoju, bez myślenia obsesyjnym o tym, że mają czekoladę w szafce. Mogą sobie pracować zdalnie, bez właśnie takiej presji, że kurczę, no, coś tam w tej szafce ze słodyczami jest i potrzebują, mają taką właśnie ogromną presję w sobie, żeby to wyjeść i nie mogą się skupić na niczym innym.
Nie ma już tego okropnego poczucia winy i poczucia wstydu wokół jedzenia, albo jest go o wiele, wiele mniej. I nawet jeżeli jakieś myśli wokół tego jedzenia czy wyrzuty sumienia się pojawiają, to podczas konsultacji uczymy się, jak sobie z tymi myślami radzić, bo oczywiście myśli myślami, ale to, co z nimi zrobimy, to już jest zupełnie inna sprawa. Ale bardzo często efekt jest taki, że tych myśli jest po prostu mniej, bo myślenie o jedzeniu nadmierne to jest bardzo często objaw i pracując sobie właśnie nad przyczynami, no ten objaw znika i tego myślenia jest po prostu o wiele, wiele mniej, co uwalnia masę energii na życie po prostu, <laughs> na życie. I też to, co jest dla mnie mega istotne, to to, że dziewczyny uczą się być dla siebie dobre, opiekować się sobą, ale tak naprawdę opiekować się sobą bez opresji, bez właśnie takiej przemocy wobec siebie, która często towarzyszy właśnie różnego rodzaju dietom, ograniczeniom czy karaniem się ruchem. Są dla siebie bardziej życzliwe, bardziej wspierające, a to przekłada się totalnie na każdy inny obszar życia, no bo właśnie dobra relacja ze sobą, zaufanie do samej siebie, no możesz sobie sama odpowiedzieć na pytanie, co by to zmieniło w twoim życiu. Myślę, że bardzo, bardzo dużo. Praca nad jedzeniem tak naprawdę daje efekty w każdej innej sferze, dlatego że to nie jest tylko jedzenie. Jedzenie łączy się z wszystkimi innymi obszarami w naszym życiu i właśnie ten spokój, to zaufanie do siebie, taka życzliwość wobec siebie, wsparcie, zmiana w ogóle myślenia, nauka radzenia sobie ze stresem, z myślami. To jest wszystko to, co przełoży się totalnie na każdy inny obszar życia i to jest w tym wszystkim mega piękne. No i też właśnie to, że jedzenie przestaje być wrogiem, że właśnie nie jest już takim polem walki, tylko jest takim przyjacielem, jest bardzo funkcjonalne. Uczymy się właśnie dbania o te swoje nawyki, ale w taki bardzo ułożony sposób, taki zgodny z nami, zgodny z potrzebami naszego ciała, tak żebyśmy miały jasność w tym, co, kiedy i ile potrzebujemy i żebyśmy miały w tym po prostu spokój. Myślę, że spokój to jest takie słowo klucz w tym wszystkim, że to jest jakby taka największa różnica, którą zauważamy. I na pewno nie wyczerpałam w tym podcaście wszystkiego. Chciałam zrobić go jak najbardziej treściwego. Nie wiem, czy to mi się udało, bo już prawie mamy ponad 20 minut tego podcastu. W każdym razie mam nadzieję, że trochę Ci to przybliżyło i trochę Ci to dało jasność właśnie, jak taka współpraca wygląda i czy to jest coś, w czym byś się odnalazła. Jeżeli czujesz, że mogłybyśmy się dogadać, to w opisie tego odcinka zostawiam Ci link do kalendarza właśnie z wolnymi terminami na pierwszą konsultację, a także stronę ze szczegółami, jeżeli potrzebujesz dowiedzieć się czegoś więcej właśnie o współpracy, jak to dokładnie wygląda, czy właśnie czegoś nie poruszyłam. Chyba że jeszcze masz jakieś dodatkowe pytania, to też jak najbardziej możesz do mnie napisać, czy na Instagramie, czy na mailu, czy po prostu w jakiś sposób się ze mną skontaktować, to bardzo chętnie odpowiem na Twoje wątpliwości i pytania. No i bardzo Ci dziękuję za wysłuchanie tego odcinka i mam nadzieję, że do usłyszenia w kolejnym.